trzydzieści dwa lata, brązowe włosy, szczupła budowa ciała, zimne, szare oczy. Przybyła do cywilnego obozu szkoleniowego z jednym prostym celem – ubiegać się o stanowisko asystentki medycznej. To miejsce było zdominowane przez mężczyzn, wielu z nich to weterani wojenni. Mieli lekceważący stosunek do kobiet, zwłaszcza tych cichych i trzymających się na uboczu. Cass nigdy nie reagowała na ich żarty i komentarze. Sprzątała pokoje, opatrywała rany, konserwowała karabiny treningowe i nigdy nie mówiła o swojej przeszłości. Nigdy. Inni kursanci nazywali ją za plecami pielęgniarką duchem. Poruszała się po ośrodku jak cień, zawsze obecna, ale nigdy nie zauważana, zawsze pomagająca, ale nigdy nie prosząca o uznanie. Pewnego popołudnia podczas treningu strzeleckiego nowy rekrut przypadkowo źle wystrzelił. Karabin mocno odrzucił, a lufa uderzyła go w ramię, tworząc głęboką ranę, która natychmiast zaczęła obficie krwawić. Podczas gdy wszyscy inni stali zamrożeni w szoku, Cass zareagowała natychmiast. W ciągu kilku sekund była przy nim. Jej dłonie poruszały się z chirurgiczną precyzją. Uciskała dokładnie ten punkt tętniczy, który był potrzebny do zatamowania krwawienia. Jej technika była bezbłędna, rodzaj zaawansowanej medycyny pola walki, której opanowanie zajmuje lata. Niech ktoś zawoła medyka, krzyknął ktoś. Zajmuję się tym, powiedziała cicho Cass. Jej głos był pewny, gdy pracowała. W ciągu kilku minut opanowała krwawienie i prawidłowo opatrzyła ranę. Kilka osób obserwowało z podziwem jej umiejętności, ale nikt nie zadawał pytań. Zakładali, że po prostu przeszła wiele kursów pierwszej pomocy, nic więcej. Główny instruktor, szorstki były marine o imieniu sierżant Rodriguez, nadał jej tego dnia nowy przydomek – pielęgniarka Mondrala. Używał go nieustannie, zwykle na oczach wszystkich, zawsze z tym samym protekcjonalnym uśmiechem. Hej, pielęgniarko Mondralo, musimy znowu wyczyścić karabiny. Pielęgniarko Mondralo, myślisz, że poradzisz sobie z uzupełnieniem zapasów medycznych? Cass nigdy nie odpowiadała na drwiny, po prostu kiwała głową i robiła wszystko, o co ją proszono. Ale ci, którzy przyglądali się uważniej, mogli zauważyć coś w jej oczach. Nie ból czy złość, ale cierpliwość. Rodzaj cierpliwości, która pochodzi z noszenia ciężaru znacznie większego, niż ktokolwiek sobie wyobrażał.
Późną nocą, gdy w ośrodku panowała cisza, Cass siedziała sama w izbie chorych, starannie czyszcząc i konserwując sprzęt z tą samą metodyczną precyzją, którą stosowała do wszystkiego innego. Jej ruchy były oszczędne, wyćwiczone, niemal mechaniczne w swojej wydajności. Nosiła stary wojskowy zegarek, którego nigdy nie zdejmowała. Czasami, gdy myślała, że nikt nie patrzy, dotykała go delikatnie, jakby czerpała siłę z jakiegoś odległego wspomnienia. Czy kiedykolwiek byłeś niedoceniany, mimo że dawałeś z siebie wszystko dla innych? Zostaw kropkę w komentarzach. Nie jesteś sam. Pewnego późnego wieczoru Cass stała sama w swoim małym pokoju, wpatrując się w starą fotografię w zniszczonej drewnianej ramce. Zdjęcie przedstawiało starszego mężczyznę w galowym mundurze wojskowym. Jego oczy były ostre i skupione. Jej ojciec Jack Phantom Whitaker, legendarny snajper z wojny w Zatoce Perskiej. Zdjęcie uchwyciło go w szczytowej formie, gdy jego imię szeptano z czcią w kręgach wojskowych na całym świecie. Jack Whitaker potrafił oddawać niemożliwe strzały w niemożliwych warunkach. Wiatr, deszcz, ciemność, nic go nie powstrzymywało. Ale co ważniejsze, nigdy nie chybił, gdy liczyło się to najbardziej. Każdego ranka jej dzieciństwa trenowali razem przed świtem. Gdy inne dzieci spały, Cass uczyła się odczytywać kierunki wiatru, obliczać opad kuli i rozumieć, jak światło i cień mogą stanowić różnicę między życiem a śmiercią. Nie chodzi o strzał, Cassie, mówił jej ojciec. Jego głos był cierpliwy, ale stanowczy. Chodzi o wszystko przed strzałem. Oddech, bicie serca, moment doskonałej ciszy. Nauczył ją wszystkiego. Obliczania trajektorii, czynników środowiskowych, konserwacji sprzętu i, co najważniejsze, mentalności prawdziwego strzelca. Ale zawsze podkreślał jeden kluczowy punkt. Ta umiejętność nie służy do zabijania, kochanie. Służy do tego, by uniemożliwić zabicie kogoś innego. Po śmierci ojca trzy lata temu Cass odeszła z wojska z powodów, o których nigdy z nikim nie rozmawiała. Nosiła jego stary zegarek i jego nauki, ale przysięgła, że nigdy więcej nie weźmie do ręki karabinu. Aż do dzisiaj. Następnego ranka ośrodek szkoleniowy ogłosił obowiązkowy test strzelecki. Wszyscy musieli wziąć udział, nawet personel pomocniczy. Miała to być zabawna rywalizacja, sposób na podniesienie morale i danie kursantom czegoś, co ich połączy. Sierżant Rodriguez podszedł do Cass z wojskowym karabinem snajperskim M dwadzieścia cztery. Jego uśmiech był tego ranka szczególnie szeroki.
No dalej, pielęgniarko Mondralo, ogłosił na tyle głośno, by wszyscy usłyszeli. Zobaczmy, co potrafisz z prawdziwą bronią. Zgromadzony tłum zachichotał. Niektórzy zakładali się, czy w ogóle trafi w tarczę, nie mówiąc już o dziesiątce. Kas przez długą chwilę patrzyła na karabin. Głos ojca rozbrzmiewał w jej pamięci. Gdy nadejdzie chwila, będziesz wiedziała, co robić. Bez słowa podeszła do linii ognia. Cel był ustawiony na trzysta metrów, przyzwoita odległość dla większości strzelców, ale nic w porównaniu z tym, do czego była szkolona. Gdy podniosła karabin, coś zmieniło się w jej postawie. Niepewna asystentka medyczna zniknęła, zastąpiona przez kogoś zupełnie innego, kogoś, kto ukrywał się na widoku. Wyregulowała karabin ruchami tak płynnymi i precyzyjnymi, że nawet doświadczony instruktor zamilkł. Jej oddech zwolnił, postawa przybrała idealną formę. Zgrała lunetę z rodzajem pamięci mięśniowej, która może pochodzić tylko z tysięcy godzin praktyki. Na strzelnicy zapanowała cisza. Nawet żartownisie z tyłu przestali się śmiać. Kas wzięła jeden głęboki oddech, wstrzymała go i pociągnęła za spust. Strzał huknął jak grom. Gdy luneta obserwacyjna skupiła się na celu, z tłumu wyrwało się zbiorowe westchnienie. Idealny strzał w środek. Nie tylko trafienie w dziesiątkę, ale przewiercenie dokładnego matematycznego centrum z chirurgiczną precyzją. Stary instruktor o imieniu Williams, który służył u boku jej ojca dwadzieścia lat temu, podszedł, a jego twarz zbladła. Ta postawa strzelecka, szepnął na tyle głośno, by inni usłyszeli. To charakterystyczna technika Jacka Whitakera. Jeśli nauczyłeś się czegoś cennego od kogoś, kto był przed tobą i trzymałeś to w tajemnicy, podziel się tym. Dziedzictwo nie polega na popisywaniu się, ale na ochronie. Trzy dni później baza otrzymała pilny alert. Raporty wywiadowcze wskazywały, że wrogi zespół snajperski zbliża się do ośrodka szkoleniowego, część zaawansowanej symulacji taktycznej, mającej na celu przetestowanie zdolności obronnych bazy. Ćwiczenie miało być realistyczne, na tyle realistyczne, by być niebezpieczne, gdyby ktoś popełnił błąd. Cały personel został natychmiast ewakuowany do podziemnych bunkrów. Ale podczas pośpiesznej ewakuacji grupa nowych rekrutów oddzieliła się od swojej jednostki, zostali uwięzieni w wschodnim budynku, odcięci od głównej drogi ewakuacyjnej.
Zespół snajperów symulacyjnych zbliżał się właśnie do tego budynku. Gdyby rekruci zostali odkryci podczas ćwiczenia, mogliby doznać poważnych obrażeń lub czegoś gorszego. W symulacji używano amunicji z farbą, ale z bliskiej odległości mogła ona spowodować prawdziwe szkody. Standardowa procedura nakazywała czekać na zespół reagowania taktycznego, który miał uwolnić uwięzionych rekrutów, ale to zajęłoby co najmniej dwadzieścia minut. Snajperzy symulacyjni dotarliby na ich pozycję za dziesięć minut. Cass znała układ ośrodka lepiej niż ktokolwiek inny, po miesiącach sprzątania i konserwacji każdego zakątka kompleksu. Wiedziała też coś jeszcze. Była jedyną osobą w bunkrze, która mogła oddać strzał potrzebny do zneutralizowania zagrożenia, zanim dotrze ono do rekrutów. Nie prosząc o pozwolenie, nie ogłaszając swoich zamiarów, Cass cicho wymknęła się z grupy ewakuacyjnej. Udała się do zbrojowni, gdzie karabin M dwadzieścia cztery z testu wciąż leżał w swojej walizce. Wspięła się na drugie piętro opuszczonego budynku administracyjnego, najwyższego punktu obserwacyjnego z czystą linią widzenia na wschodnie podejście. Stamtąd widziała całe pole taktyczne. Wiatr wiał z północnego zachodu z prędkością piętnaście mil na godzinę. Odległość do strefy celu wynosiła około osiemset metrów. Snajperzy symulacyjni mieli na sobie sprzęt ochronny, więc musiała trafić w czujniki celu na środku tułowia, aby zarejestrować trafienie i zakończyć ich udział w ćwiczeniu. Cass ustawiła swoją pozycję z tą samą metodyczną precyzją, którą wpoił jej ojciec. Obliczyła znoszenie wiatru, skorygowała lekko wznoszący się kąt i przyjęła idealną postawę strzelecką. Przez lunetę widziała zespół symulacyjny zbliżający się do budynku, w którym ukrywali się rekruci. Trzy postacie w pełnym wyposażeniu taktycznym, zbliżające się z profesjonalną wydajnością. Miała jeden strzał. Jeśli spudłuje, rekruci zostaną odkryci. Ćwiczenie będzie kontynuowane, a ktoś może zostać poważnie ranny. Głos ojca szeptał w jej pamięci: gdy stawką jest życie, nie ma drugiego miejsca, jest tylko strzał, który się liczy. Cass kontrolowała oddech, czując, jak jej serce zwalnia do rytmu, którego nauczyła się wiele lat temu. Krzyż celowniczy ustabilizował się na centralnym czujniku celu prowadzącego snajpera. Wypuściła połowę powietrza i wstrzymała oddech. Karabin wystrzelił. osiemset metrów dalej sprzęt prowadzącego snajpera symulacyjnego natychmiast zasygnalizował bezpośrednie trafienie. Ćwiczenie zakończone, sygnał bezpieczeństwa aktywowany.
System komunikacji zatrzeszczał. Symulacja zakończona. Zagrożenie zneutralizowane. Cały personel bezpieczny. Zanim ktokolwiek zdążył zareagować, zanim można było zadać pytania, do budynku administracyjnego wszedł starszy oficer. Podpułkownik Ellis, człowiek, który służył z Jackiem Whittakerem przez trzy tury, znalazł Cass wciąż na jej stanowisku strzeleckim, spokojnie zabezpieczającą karabin. Pułkownik Ellis patrzył na nią przez długą chwilę, a potem powoli uniósł rękę w energicznym wojskowym salucie. Wiedziałem, że ten dzień nadejdzie, powiedział cicho. Twój ojciec opowiadał mi o tobie. Powiedział, że pewnego dnia, gdy nadejdzie odpowiedni moment, wystąpisz naprzód. Zamilkł na chwilę, a jego głos wypełnił się szacunkiem i smutkiem. Powiedział mi też, że zrobisz to nie dla chwały, ale dlatego, że ktoś potrzebował ochrony, tak jak cię uczył. Gdy inny personel dotarł do budynku, wieść rozeszła się już po całej bazie. Cicha asystentka medyczna, która czyściła ich karabiny i opatrywała rany, była córką najbardziej legendarnego snajpera w nowoczesnej historii wojskowości. Ale co więcej, właśnie udowodniła, że jest godna tego dziedzictwa. Czy byłeś kiedyś przez długi czas źle rozumiany, aż w końcu ktoś stanął w twojej obronie? Wymień tę osobę w komentarzach. Tę, która w ciebie uwierzyła, zanim zrobił to świat. Po incydencie symulacyjnym Cass zaproponowano natychmiastowy powrót do czynnej służby wojskowej. Wiele jednostek operacji specjalnych chciało ją zrekrutować. Oferty wiązały się ze znacznymi awansami, specjalistycznymi zadaniami i rodzajem uznania, o którym marzy większość żołnierzy. Odrzuciła je wszystkie. Nie jestem tu, by być bronią, powiedziała pułkownikowi Ellisowi podczas ich prywatnego spotkania. Jestem tu, by pomagać ludziom leczyć się i uczyć. Tego chciałby mój ojciec. Ale coś się zmieniło po tamtym dniu. Drwiny ustały całkowicie. Lekceważące postawy zniknęły z dnia na dzień. Zamiast tego rekruci zaczęli podchodzić do niej z autentycznymi pytaniami. Cass, czy mogłabyś mi pokazać, jak prawidłowo ustawić lunetę? Czy pomogłabyś mi z techniką oddychania? Mam problem z postawą strzelecką. Mogłabyś spojrzeć. Nigdy nie prowadziła formalnych zajęć. Nigdy nie stała na czele sali, wygłaszając wykłady.
Ale jakoś zawsze była otoczona przez ludzi, którzy chcieli się uczyć. Siadali z nią podczas przerw, spacerowali z nią podczas konserwacji sprzętu i uważnie słuchali jej cichych wyjaśnień. Jej styl nauczania był taki sam, jak jej osobowość, powściągliwy, ale niezwykle skuteczny. Dokonywała drobnych korekt w czyimś chwycie, oferowała subtelne sugestie dotyczące rytmu oddychania lub dzieliła się drobnymi spostrzeżeniami na temat odczytywania warunków środowiskowych. Twój ojciec też taki był, powiedział jej pewnego popołudnia pułkownik Ellis. Nigdy nie musiał być najgłośniejszym głosem w pokoju. Ludzie słuchali, ponieważ wiedzieli, że ma coś wartościowego do powiedzenia. Rekruci zaczęli ją nazywać trenerką Cass. Nie jako żart, ale jako wyraz prawdziwego szacunku i sympatii. Dwa tygodnie później pułkownik Ellis podszedł do niej z zapieczętowaną kopertą. Twój ojciec zostawił to dla ciebie, powiedział prosto. Poprosił mnie, abym ci to dał, dopiero gdy udowodnisz coś sama sobie. W środku był list napisany znajomym pismem jej ojca. Cassie, jeśli to czytasz, to znaczy, że użyłaś swoich umiejętności, gdy naprawdę się liczyły. To znaczy, że zrozumiałaś, iż nasz trening nigdy nie polegał na byciu najlepszym strzelcem. Chodziło o bycie właściwą osobą we właściwym momencie. Dotrzymałaś obietnicy danej mi, kochanie. Ale co ważniejsze, dotrzymałaś obietnicy danej samej sobie. Jestem z ciebie dumny, tata. Tego wieczoru Cass siedziała w cichej izbie chorych, w jednej ręce trzymając list od ojca, a w drugiej jego stary zegarek. Po raz pierwszy od jego śmierci uśmiechnęła się. Czy ktoś nauczył cię czegoś cennego, co zrozumiałeś znacznie później? Podziękuj mu jednym prostym zdaniem. Teraz rozumiem. Nie każdy, kto nosi w sobie potężną przeszłość, musi być sławiony. Niektórzy ludzie cicho przechodzą przez nasze życie, zostawiając za sobą umiejętności i mądrość, abyśmy mogli z nich skorzystać dokładnie wtedy, gdy ich potrzebujemy. Cass nie wystąpiła naprzód, by stać się bohaterką. Po prostu dotrzymała obietnicy. I jednym doskonałym strzałem uciszyła całą strzelnicę. Czasami to, czego świat potrzebuje do zmiany, to nie ktoś domagający się uznania, ale ktoś, kto w ogóle nie potrzebuje być rozpoznawany.